Zamiana miejsc.
Uuu.
Jej!
Hej, łap!
Kapitanie, wystarczy tych przekąsek. Za dużo jest.
Jestem kotem!
Słyszeliście? Kapitan zebrał burę.
Musisz być w formie przed kocimi igrzyskami.
Ha, kocie igrzyska? Będzie smutny.
O, gdzie się podziały moje okulary?
Ha.
O, dzień dobry, pani Patyk. Możemy pani pomóc? Bill to super tropiciel. Potrafi znaleźć wszystko w dwie minuty.
Nie potrzebuję go. Sama też potrafię je odnaleźć.
Ptyś!
Już idę, mamo! Do zobaczenia, pani Patyk.
Muszę je znaleźć.
Muszę wyjść, mam pilne spotkanie. Bill, nie, twoje łapy paskudnie śmierdzą. Może go dziś wykąpiesz. Nie wiem, jakim cudem tak się brudzi.
Kąpiel nie jest bardziej brudny niż zwykle.
Dokładnie. Bill nie kąpał się od dwóch miesięcy. Dziś to się zmieni. Muszę lecieć. Zachowujcie się, urwisy.
Jestem trochę zakurzony.
Mama ma rację. Zaczynasz śmierdzić.
Zgadzam się.
Pachnę jak kwiatek.
No, Bill, no co ty? Kąpiel może być super zabawą.
Uwielbiam się kąpać. Mogę z tobą popływać?
Fuj, nie będę się kąpał. To żadna zabawa. Woda w nosie, mydło w oczach, a gąbka drapie. Kąpieli mówię nie.
O nie, śmierdziuszek ma zły dzień? Boisz się kąpieli?
Widzę, że kocie igrzyska dają ci w kość.
Zgubiła okulary, więc igrzysk nie będzie. Kumasz, ciołku?
A, pilnuj wąsów.
Bill, zostaw go! Wracaj!
O? Co to było? Nie wiem.
Wylądował w domu. Niech no tylko go tam znajdzie. Nie chciałbym być w jego skórze. <laughs>
Nie wchodź mi w drogę! Zamierzam uratować Billa!
Uciekaj, kapitanie! Mam nadzieję, że Bill nie zrobił sobie krzywdy. Musimy go uratować, zanim pani Patyk wróci do domu.
Kto wyłączył światło? O, o nie, o nie! Nigdy nie widziałem takiego bałaganu. Nie mówcie, że to moja sprawka. O, rety, tym razem nie uniknę kąpieli. O.
Święty Mikołaj robi to lepiej. On wie, jak uniknąć wykrycia.
Bądź cicho, futrzaku, bo pożałujesz.
Na twoim miejscu nie zgrywałbym bohatera. Wszędzie są odciski twoich łap. <laughs> Wpadłeś.
Uff.
Gdy mamusia znajdzie swoje okulary i wróci do domu, dostaniesz nauczkę, której nie zapomnisz. Za nic tego nie przegapię.
Mam nadzieję, że Billowi nic się nie stało.
A, nie, nie wierzę, sady z komina są wszędzie.
A, a gdzie jest Bill? Może już uciekł? Muszę go znaleźć.
O, tu jest mój kociak, mój słodki pieszczoszek. To jest ulubioną przytulanką mamusi.
Miau, miau.
Mój kociak. Nie widziałeś przypadkiem moich okularów?
A? A. A. Hmm. Dziwne miejsce na gubienie okularów. Ktoś je tu chyba ukrył. O?
Hmm, jesteś całkiem bystra. Jak na żółwia zgadłaś. Jeśli nie ma okularów, jestem w raju. Jest prawie ślepa i nie zmusza mnie do ćwiczeń, ale gdy je odzyska, zobaczy, jaki bałagan Bill zrobił w salonie i wtedy dostanie za swoje! <laughs>
Nic z tego! Kumasz? A, już poszedł.
A!
Kizia, mizia, kochany z ciebie kociak.
Jak mogła pomylić tego ciołka ze mną?
Co to za piłka? Zjadłeś wszystkie przekąski, masz brzuch jak prosiaczek.
Nazwała mnie prosiaczkiem?
Znowu musisz zacząć ćwiczyć. Przed kocimi igrzyskami musisz być w formie. Jurek zajmie się twoim treningiem. Zostaniesz mistrzem.
Wszystko jest lepsze od tego. Na co się gapisz? Ty ćwiczysz, ja śpię. I nie kombinuj, inaczej oddam jej okulary i wpadniesz po same uszy. <laughs> Gdzie one są? Miau!
To niemożliwe. Pani Patyk naprawdę wzięła cię za kapitana.
Oscara za charakteryzację zdobywa Bill.
A może zajmiesz jego miejsce?
Świetny pomysł. Będzie dużo dobrej zabawy. Mamy na niego haka. Okulary!
Tadam! Pani Patyk nie może przerwać naszej zabawy zbyt wcześnie.
<laughs> Koteczka czeka niezła niespodzianka.
Jurek? Nie zapomnij piłki. Jestem ślepa jak kret.
Widzisz to, Karo?
Okulary! Możemy już uratować Billa? O?
Zaczekaj! Bill udaje, że jest kapitanem. To najlepsza zabawa na świecie.
Hmm, nieważne, czy ma okulary. Przy tych wszystkich kamerach i tak mam przewagę nad tym psem. Będzie robić wszystko to, na co ja nie mam ochoty.
Mm.
<laughs> To lepsze niż zabawki z piszczałką. Jeden fałszywy ruch i zostaniesz karmą dla kotów.
Kamery? Okulary? Ależ wpadłem. Zrobię wszystko, co każe twoja pani.
Obyś, liczę, że będziesz dobrze wychowanym kociakiem. Będziesz ćwiczył, jadł ciasteczka łososiowe. Chcę, żebyś wyczyścił uszy i używał mojej kuwety.
I nawet nie myśl, że czarne futro wystarczy. Trzeba o wiele więcej, żeby być tak uroczym jak ten kot.
Nie martw się, mam to opracowane. Zobacz.
To ma być urok? Pchlarz!
Nie tak szybko, na czubkach łap.
Skoncentruj się! Opadają ci uszy! Nie tak! Wyglądają jak ścierki do naczyń. Dobra, jak na ciołka nie jest źle. Stać! E? Chwila! To okulary! Zwiększamy trudność, no halu. Teraz coś, co robisz zbyt rzadko. Toaleta.
Chyba zemdleję. A!
Dawaj, pudlu!
Kapitanie? Nareszcie. Jurku, piłka. Na co czekasz?
O, o tak.
Dalej, Bill, świetnie ci idzie.
Raz, dwa, leż na ziemi. Stajesz się prawdziwym mistrzem. Nie widziałam nigdy takiego entuzjazmu. Czy to już czas, Jurku? Zamontuj tor przeszkód.
Wkrótce dostanie za swoje. E?
Chcesz pokonać tor przeszkód za Billa? Mogę to załatwić. Hmm, a teraz patrz.
Te okulary są moje, przekonacie się.
A teraz zaczynaj. Skacz i biegnij. Pokaż mamusi. O! Brawo! <laughs>
Jej, jest niesamowity.
A, już prawie. O!
Niesamowite!
Widzisz, Karo? Bill jest mistrzem. Jej!
O nie, o nie, o nie! W środku!
Co on mówi? Wiesz, o co chodzi Billowi?
Ani trochę.
Wyłaź stamtąd, futrzaku!
Jeśli będziesz codziennie trenował i zdrowo się odżywiał, z pewnością zdobędziesz złoto w kocich igrzyskach, mój kochany.
W kocich igrzyskach? O czym ty mówisz? Przez niego ma głupie pomysły. Oszalałeś! Nie chcę wystartować w igrzyskach! Przestań się starać!
Dobra robota.
Uwielbiam udawać kota. To takie proste, jakbym robił to milion razy.
A teraz, kociaku, czas na przekąskę od mamusi, ciasteczka i wodorosty.
Uuu, za duże ryzyko. Jeśli podejdę bliżej, zorientuję się, że to nie ty. Nie jadam tego, co ty, więc ta miska jest dla ciebie.
Chyba nie mam wyboru.
Smakują ci wodorosty?
Tak, są pyszne.
Fantastycznie! Ledwie cię poznaję. Kolejny krok to gotowane warzywa. Dzięki nim zmienisz się w idealnego atletę.
Od teraz robisz, co każę. Przypominam ci, że to ja prowadzę w tym tańcu.
Niemożliwe. Startujesz też w konkursie tańca? Rock czy czacza?
Możesz się śmiać ile chcesz, ale pamiętaj, Bill, że musisz skorzystać z kuwety. Co ty na to, śmierdzielu?
Hmm.
Juhu, kapitanie! Chyba coś zgubiłeś, koteczku.
Tadam! Żonglujmy, co ty na to? Łap, kotku! Uhu, mam dość zabawy w kotka i myszkę. Przygotuj się, kapitanie. Nieźle się odbija.
To tak strasznie hałasuje.
E, e, nie wiem, pani Patyk, ale chyba kapitan poleciał jak rakieta.
Mój pieszczoszek nie może się doczekać igrzysk. Co ty tu robisz?
E, proszę, pani okulary, miała je pani na głowie. Nie musi pani dziękować. Lubię pomagać.
Hmm.
Do zobaczenia, pani Patyk. Powodzenia na igrzyskach, kapitanie.
Kapitanie!
Ptysiu, jestem w domu.
Huh? E, o rety, rety, ojej, zapomniałem o kąpieli. E, mamo, e, chcę tylko wyjaśnić.
O, jak zmusiłeś Billa do tego? To naprawdę genialny piesek.
Tak, ja tylko biorę prysznic.
Jurku, szampon i woda. I wyszoruj mu uszy. Możesz miauczeć ile chcesz, po kąpieli wyczyścisz mieszkanie. To oduczy cię zabawy w świętego Mikołaja.